Cześć, witajcie w nowym filmie. Według różnych źródeł ponad 80% naszego oceanu jest nieodkryte, nieobserwowane i niezbadane. Ale czasami, zazwyczaj przez przypadek, udaje nam się dostrzec to, co kryje się w głębokich, nieodkrytych wodach. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam 10 gigantycznych potworów morskich uchwyconych kamerą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. W 2016 roku doniesiono, że grupa chińskich rybaków zauważyła dziwne stworzenie na wybrzeżu Zhoushan, miasta we wschodnich Chinach. Zarówno zszokowani, jak i zaciekawieni mężczyźni w swojej wieloletniej pracy w rybołówstwie nigdy nie widzieli czegoś podobnego. Udało im się uchwycić to stworzenie kamerą i zostało ono później pokazane w chińskim programie telewizyjnym. Stworzenie miało długi pysk podobny do pyska krokodyla i szare ciało, które przypominało ciało delfina. Eksperci na początku nie mieli pojęcia, co to było, ale myśleli, że może to być wieloryb dziobogłowy. Są to ssaki głębinowe, które są bardzo rzadkie. Jednak nie wszyscy się z tym zgodzili, ponieważ wydaje się, że ma on dwoje dużych oczu na szczycie głowy. Więc to pozostaje trochę tajemnicą, jaki faktycznie był to rodzaj potwora morskiego. Numer 9. Potwór z Loch Ness, pseudonim Nessie, uważa się, że czai się w wodach jeziora Loch Ness w Szkocji. Jest jednym z najbardziej znanych potworów morskich wszechczasów. Jednak jak dotąd nie ma żadnych konkretnych dowodów na istnienie potwora, chociaż wiele obserwacji zostało zgłoszonych przez ludzi, którzy twierdzą, że go widzieli. Niedawno nowozelandzcy naukowcy przeszukali całe jezioro Loch Ness w poszukiwaniu próbek DNA. Przez długi czas uważano, że potwór z Loch Ness jest potomkiem gatunku dinozaura, plezjozaura. Jednak w 2019 roku na YouTubie pojawił się filmik, na którym widzimy przepływającego obok gigantycznego potwora morskiego. Niektórzy twierdzą, że to powinien być właśnie Nessie, podczas gdy inni uważają, że jest to gigantyczny węgorz lub jakiś inny nieznany potwór morski. Co o tym sądzisz? Czy Nessie może nadal istnieć? A może nie? Daj mi znać w komentarzach. Numer 8. Poniższe nagranie wideo zostało rzekomo zrobione w 2006 roku przez National Oceanic and Atmospheric Administration. Kamera sprawdzała zbiornik z ropą na głębokości 526 metrów, kiedy coś przemknęło obok. Na początku widać tylko kilka ryb głębinowych pływających wokół. Jednak w pewnym momencie przepłynęło coś, co wyglądało jak mityczne stworzenie zwane syreną. Chociaż nie było sposobu, aby sprawdzić, co to było, wielu ludzi wierzyło, że to rzeczywiście syrena. Czy to mityczne stworzenie mogło w ogóle istnieć? Co o tym sądzicie? Jeśli odtworzymy nagranie w zwolnionym tempie, można zobaczyć jakiś rodzaj płetwy, która mogłaby pochodzić od syreny. A może to kolejny morski potwór, którego jeszcze nie odkryliśmy? Niestety, ten filmik pozostaje tajemnicą. Numer 7.
Norwegia ma również legendarnego potwora morskiego w jeziorze Seljord o nazwie Selma. Ten morski potwór lub wąż morski stał się nawet symbolem tego miejsca w 1989 roku. Według opowieści Selma jest gigantycznym wężem morskim, który wyłania się na powierzchnię wody podczas gorących letnich dni. Niektóre z opowieści mówią, że miała głowę podobną do krokodyla, podczas gdy inne doniesienia wspominają, że miała głowę konia. W pewien lipcowy letni dzień 2012 roku 17-letnia dziewczyna sfilmowała poruszające się w wodzie stworzenie, które według niektórych mogło być Selmą. Elizabeth Wefal, bo tak nazywała się dziewczyna, zdołała chwycić swoją kamerę i uchwycić morskiego potwora. Potwór morski poruszał się jak wąż i wydawało się, że ma garbę. Mimo to niektórzy ludzie są sceptyczni i uważają, że to musi być po prostu ławica ryb. Ale kto wie? Może są gdzieś jeszcze pływające potwory morskie, których wcześniej nie odkryliśmy. Numer 6. Być może już wcześniej widziałeś to zdjęcie potwora z wyspy Hook. W rzeczywistości stało się ono wiralem w ostatnich latach, ale mówi się, że zdjęcie zostało zrobione w 1964 roku. Mówi się, że potwór z wyspy Hook jest gigantycznym potworem morskim, który został zauważony w Stonehaven Bay na wyspie Hook u wybrzeży Queensland w Australii. Istnieją inne zdjęcia potwora zrobione przez różnych ludzi, ale to zrobione przez Roberta Leserak jest najbardziej niezwykłe. Płynął on przez zatokę z żoną i przyjacielem, kiedy jego żona zobaczyła coś czarnego w wodzie. Zrobili mu zdjęcia i oszacowali, że potwór morski ma niewiarygodną długość 24 metrów. Według nich to coś płynęło w ich kierunku i w końcu odpłynęło. Jednak niektórzy uważają, że był to tylko rozlany olej, który znajdował się w wodzie. Co o tym sądzicie? Numer 5. Smok jest prawdopodobnie jednym z bardziej znanych mitycznych stworzeń na Ziemi. Nie wiadomo, czy smoki faktycznie istniały, ale czy wiesz, że krążą również historie, które wspominają, że istniały smoki morskie? W czasach starożytnych podróżnicy bali się smoków morskich, więc starali się unikać pewnych wód. Te morskie potwory mogły rosnąć od 10 do 90 metrów długości i sprawiały, że znikały całe łodzie. Jeśli wierzyć poniższemu nagraniu wideo, smok morski wciąż pływa w głębi naszych oceanów. Niestety, niewiele informacji można znaleźć na temat tego nagrania wideo, ale niektórzy twierdzą, że jest to prawdziwy smok morski. Inni ludzie uważają, że ten materiał wideo jest fałszywy i należy do filmu dokumentalnego. Numer 4. Następny stwór na tej liście nazywa się potwór spaghetti i został uchwycony kamerą w Morzu Bałtyckim w Kilonii w Niemczech. Nawet naukowcy nie mają pojęcia, jakiego rodzaju jest to stworzenie lub czy w ogóle jest to żywa istota. Nie wiadomo też, czy porusza się samodzielnie, czy jest tylko czymś, co unosi się na wodzie. Ale moim zdaniem wygląda bardzo przerażająco. Według różnych źródeł został on zabrany do Instytutu IFM Geomar w celu zbadania. Jednak nie udało mi się znaleźć, co się stało z nim potem, więc prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy, czym był ów potwór spaghetti. Jedno jest pewne, nie sądzę, żebyś chciał się na to natknąć podczas pływania. Numer 3.
Megalodon jest podobno największą rybą, która kiedykolwiek żyła. Mówi się, że są one 3 razy większe niż największe rekiny żyjące obecnie w oceanach. Chociaż Meg jest ogólnie uznany za wymarłego, inni ludzie wierzą, że jest jeszcze szansa, że nadal pływa wokół gdzieś w naszych oceanach. Poniższe wideo zostało nakręcone w Australii i pokazuje nurków obserwujących żarłacza białego, gdy nagle pojawia się gigantyczne stworzenie, po czym szybko chwyta rybę i odpływa. Odtwarzając nagranie w zwolnionym tempie możemy zobaczyć, że nie jest to zwykły rekin. W rzeczywistości ma on ciemną skórę, a na jego grzbiecie można dostrzec liczne zgrubienia. Może być zbyt mały, aby być prawdziwym megalodonem, ale czy to może być baby megalodon? Co o tym sądzisz? Daj mi znać w komentarzach. Numer 2. Harvey Robertson to 52-letni mężczyzna, który był na rejsie w Parga, Grecja, kiedy zrobił zdjęcie czystej wody w jaskini morskiej. Jednak kiedy później spojrzał na zdjęcie, zdał sobie sprawę, że uchwycił na nim tajemniczego potwora morskiego. Wiele osób twierdzi, że musiał to być legendarny potwór morski z wyspy, której nadano nazwę Korfu. W mitologii greckiej ten morski potwór jest nazywany również greckim delfinem. Często opisuje się go jako zwierzę podobne do delfina, które uległo mutacji. Niektórzy twierdzą, że musi to być potomek wymarłego już ambuloceta, znanego jako chodzący wieloryb, ponieważ miał tylne nogi z płetwami. Ambulocet był jednym z dowodów, które mogły wskazywać, że wieloryby musiały wyewoluować z ssaków lądowych. Nikt jednak nie wie, co tak naprawdę Harvey uchwycił tego dnia swoją kamerą. Niektórzy sceptycy twierdzą, że mógł to być manat z długim pyskiem. Inni twierdzą, że jest to potwór morski, którego jeszcze nie odkryliśmy. Numer 1. Kiedy poniższy materiał wideo po raz pierwszy pojawił się na YouTubie, odbyła się ogromna debata na temat tego, co to dokładnie jest. Niektórzy twierdzili, że odkryto nowego potwora morskiego, inni zaś, że jest to łożysko wieloryba. Przez długi czas nikt nie miał na to odpowiedzi, dopóki biolodzy morscy nie zasugerowali, że jest to prawdopodobnie rzadka gigantyczna meduza bez macek zwana Deepstaria. Według tych badaczy ten morski potwór mógł użyć swojego ogromnego dzwonu, aby owinąć się wokół swojego wroga i stworzyć balon śmierci. Wydaje się to dość przerażające, ponieważ myślę, że zdecydowanie nie chcesz w tym utknąć. Czy kiedykolwiek spotkaliście się z gigantycznym morskim stworzeniem? Dajcie mi znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.